Cześć, witajcie na kanale Fachowiec TV. W tym odcinku Fachowiec będzie zadawał pytania, bo będzie to odcinek inny niż zwykle. Tym razem to ja bardzo proszę Was o pomoc. A mianowicie mam jeszcze kilka spraw, które chciałbym zrobić przed nadchodzącą zimą, ale nie do końca wiem, jak sobie z tym poradzić. Dlatego właśnie taki odcinek. Jeżeli już coś takiego robiliście u siebie, jeżeli używaliście jakiegoś sprzętu, który się sprawdza, jeżeli macie jakieś porady, jakieś wskazówki, jeżeli wiecie, jak rozwiązać daną kwestię, to będę wdzięczny za wszelkie komentarze, czy też maile. Wiem, że wiele osób nie lubi pisać komentarzy. <laughs> Często pod filmami mam więcej maili odnośnie właśnie tego tematu niż samych komentarzy, no ale to nieistotne. Wszelka pomoc będzie mile widziana, dlatego plan na ten odcinek jest taki, że omówię kilka kwestii, chyba 4 czy 5 takich mam rzeczy do rozwiązania jeszcze przed tą zimą. Powiem, czego oczekuję, jak chciałbym, żeby to działało, jak chciałbym, żeby to wyglądało. No i poproszę Was o pomoc właśnie w tych rzeczach. Pierwszy temat to temat hamaka, a w zasadzie problem, jak go powiesić. Hamak fachowiec zakupił, niedrogi, ładny, niebiesko-zielony. Być może będzie o nim odcinek, ale to nieistotne. No w każdym razie trzeba go gdzieś rozwiesić. No i tutaj jest problem, bo mamy jeden punkt podparcia. To była czereśnia, którą fachowiec wyciął całkiem niedawno, bo po pierwsze nie było z niej owoców, bo fachowiec nie dbał, nie pryskał, nie chciało mu się, nie było czasu, a po drugie już tutaj wchodziła na dach. Zresztą to miejsce tutaj nie bardzo jest w ogóle na jakiekolwiek drzewa owocowe, no ale nieistotne. W każdym bądź razie jeden punkt zaczepienia dla tego hamaku jest. Natomiast co z drugim? Bo to jest ten problem. Tam jest brzoskwinia, ale po pierwsze jest za daleko, no bo to jest jakieś, no nie wiem, na oko licząc z 5 metrów. A po drugie, no ta brzoskwinia zbyt licha, żeby ten hamak utrzymała, a w zasadzie, żeby utrzymała te 100 kilo, albo troszkę mniej niż 100 kilo. Więc trzeba wymyślić coś innego. No i tam ma być słup. Słup mam, bo został po budowie tarasu. Wygląda on tak.
No jak widzicie, całkiem solidna belka. Tu trzeba ją gdzieś umiejscowić. Natomiast w jaki sposób? Myślałem o tym, żeby wylać jakiś tam fundament. Mam taką kotwę, takie same zresztą jak na tarasie. Natomiast obawiam się, że to nie zda egzaminu. Dlaczego? No jeżeli ten słup będzie tylko złapany w tej odległości i to będzie mi tak pracowało, no to przypuszczam, że ten słup pójdzie <laughs> pół metra w tą, pół metra w tą, bez najmniejszego problemu. Jeżeli to nie jest jakąś większą konstrukcją, większą całością, to nie będzie stało stabilnie na pewno. Niestety. Myślałem o tym, żeby to po prostu wkopać i tyle. Też obawiam się, czy będzie to stabilne. Na pewno będzie stabilne, jeżeli to wkopię, gdzieś tam obłożę jakimiś bloczkami betonowymi, czy też zaleję nawet betonem, ale to wtedy wytrzymałość tego słupa to będzie jakieś 2-3 lata, no bo wszystko, co będzie równo z ziemią w tym miejscu, to zgnije, no i słup się po prostu złoży. Takie mam dylematy, taką rozkminę, jak to zrobić. Może tą kotwę tutaj dospawać, żeby zrobić ją wyższą, żeby to było więcej podparty ten słup. No nie wiem, powiedzcie, jak macie rozwiązany taki problem, jak wkopać taki słup, jak go zamontować do podłoża, do ziemi, czy też do jakiegoś fundamentu, żeby on był stabilny, żeby spokojnie można na tym powiesić hamak, no i bez żadnego wyginania się tego słupa, żeby to działało. Taki problem, taka rozkmina. Proszę o Waszą pomoc. Idziemy dalej. Kolejny problem to problem pompy ciepła, a w zasadzie skroplin z tej pompy ciepła. No bo każdy, kto ma takie urządzenie, to wie, że tutaj leje się z tego woda. No i o ile latem jest to kompletnie <laughs> bez znaczenia, bo tej wody niewiele, o tyle zimą, no to <laughs> może być już przynajmniej dwa takie wiaderka. Chciałbym wiedzieć, jak to rozwiązaliście u siebie, no bo ja pompę mam ponad 2 sezony i nadal nie wiem, co tutaj wymyślić z tym, w tej kwestii. Podkładanie wiaderek, no zimą, gdy ta pompa pracuje ciężko, no to przynajmniej dwa takie pełne wiadra wody by trzeba wynosić. Także no, <laughs> bez sensu kompletnie. Innym pomysłem było to, że założyłem sobie tutaj taki wąż. No jak widzicie, jest to wąż basenowy 32, pasował idealnie. Tu mam nawet basenową opaskę zaciskową. No ale to nieistotne. W każdym razie ten wąż bardzo kiepskiej jakości, to już jest trzeci. Jest to typowy plastik, więc pęka od razu, jak tylko przyjdą mrozy. Natomiast nawet jeżeli to nie byłby taki plastikowy, takiej kiepskiej jakości, tylko gumowy, to po prostu nie będzie pękał od tych mrozów, od tego, że ta woda będzie się tutaj rozszerzała i na to oddziaływała. No to problem jest taki, że w tym miejscu ta woda się tutaj kumuluje, no i tu tworzy się zator.
Tu jest tylko lód, a dalej woda już nie spływa przy tych ujemnych temperaturach, także w ogóle wtedy woda nie ma gdzie uciekać, wypływa gdzieś tam bokami i tak dalej. Także nie wiem, czy gdyby był też wąż gumowy, czy to rozwiązałoby problem. Ten wąż tam jest wyprowadzony gdzieś tam na ogród i ok. Natomiast no, póki co tu kompletnie się nie sprawdza, bo wąż pęka, zatyka ten odpływ i tyle. Myślałem tutaj też o jakiejś kratce odpływowej, ale to też nie wiem, dużo pracy, nie wiem, czy to rozwiąże ten problem. Dajcie znać, jak to zrobiliście u siebie, jak odprowadzacie te skropliny, do czego, <laughs> w jaki sposób, wąż, czy po prostu jest tutaj kratka na dole i to sobie ścieka, czy po prostu jest drenaż jakiś, no nie wiem, <laughs> jakbym wiedział, to bym nie pytał. Także liczę na Wasze podpowiedzi w tym temacie. Trzeci temat to temat kamerki umieszczonej gdzieś na domu. Myślę, że najlepiej tutaj będzie gdzieś na desce okapowej. Kamerka ze względów oczywiście po pierwsze bezpieczeństwa, a po drugie, no różni kurierzy przywożą tutaj paczki. Czasem nie ma nikogo w domu, mówię, rzućcie gdzieś tam pod drzwiami. No chciałem to jednak widzieć, oczywiście nie podejrzewam nikogo o złe intencje, ale różnie to w życiu bywa. Dlatego taki pomysł, żeby zamieścić sobie tutaj kamerę. Moje wymagania co do zasilania może być normalnie z gniazdka. Tutaj jakoś tym poddaszem wyprowadzę to zasilanie, nie będzie z tym problemów. Solarna mi się wydaje, że tutaj nie bardzo by się sprawdziła. Tutaj mamy taki północny zachód, więc tego słońca tutaj jest niewiele. Co do jakości, no chciałbym, żeby była ona przynajmniej przyzwoita, żeby te twarze dało się z tej odległości tutaj rozpoznać. Stojący samochód, żeby te tablice też można było odczytać. Także no ta jakość, żeby była ok, że tak powiem. Cena oczywiście niższa, tym lepsza. No ale oczywiście przy uwzględnieniu tej jakości, o której mówię. Chciałbym, aby kamerka miała stały pogląd przez Wi-Fi. Może być 2,4 GHz, oczywiście lepsze byłoby 5, ale to tam bez większego znaczenia. No i kamerka też musi nagrywać. Fajnie, jakby jeszcze też miała funkcję tutaj śledzenia, gdyby ktoś się kręcił i tak dalej. No ale to już takie dodatkowe opcje, niekonieczne. Jeżeli zatem montowaliście taką kamerkę u siebie, kupiliście, jeżeli ona się sprawdza, nie ma z nią problemów, jeżeli ma <laughs> przyzwoitą cenę, to bardzo, bardzo proszę o linki, komentarze z nazwą chociażby modelu, czy też kilka słów na ten temat, co jest w niej fajnego, jak ona działa. Będę wdzięczny, żeby nie kupować w ciemno i później się nie zawieść. Liczę na Waszą pomoc.
Ostatni już temat to temat dla budowlańców, temat dla brukarzy właściwie, bo to temat kostki brukowej. Temat co prawda bardziej <laughs> wiosenny niż jesienny, bo jesienią już pewnie nie zdążę. Natomiast no, po kilkunastu latach chcę tutaj położyć wszędzie kostkę brukową, nie tylko w tych wejściach, ale też gdzieś wkoło budynku. No i tutaj powstaje ten problem, a mianowicie w projekcie sprzed kilkunastu lat tego budynku było coś takiego, że wokół budynku powinien być drenaż. Taka opaska żwirowa, bądź też opaska dopuszczalna jest kostki granitowej. Po to, żeby ta woda nie stała przy ścianie budynku. Tak przynajmniej jest to wpisane w projekcie. Oczywiście obserwując tutaj okoliczne budynki nowo powstające, no wszyscy kostkę mają pod samą ścianę, po prostu ze spadem w tamtą stronę i tyle. Więc pytanie dla, nie wiem, projektantów, brukarzy, czy osób związanych z tematem, czy takie opaski się jeszcze stosuje, czy też nie. No bo ja zgodnie z tym projektem coś takiego sobie wymyśliłem. Jest to rzeczywiście żwir pod spodem, na to kamienie, żeby ta woda tutaj nie stała i tyle. Natomiast no, tak jak mówię, <laughs> nigdzie tego nie widzę. Wszyscy tą kostkę pod same ściany jadą i tyle. Aczkolwiek pamiętam jeszcze z tych czasów, gdzie ja tworzyłem, zamawiałem ten projekt i tak dalej, no to wszyscy takie opaski tworzyli. Nie wiem, jak to wygląda na dziś, czy się zmieniły te wymagania, czy też te <laughs> wizualne aspekty, że tych opasek się nie robi. Dajcie znać, jak to powinno wyglądać, czy można normalnie sobie jechać kostką, no bo według logiki raczej można, no woda spłynie i tyle. No ale po coś ktoś to projektował, że te opaski jednak się tworzyło. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak to rozwiązać, czy jechać tą kostką do ściany, czy jednak zostawić tutaj jakieś kamyszki i tutaj ten odstęp, a dalej dopiero kostkę. Będę wdzięczny za wszelkie informacje na ten temat. I to już wszystkie sprawy, którymi fachowiec chce się zająć w najbliższym czasie, z tymi sprawami zadziałać, no i je rozwiązać oczywiście pozytywnie, dlatego bardzo liczę na Waszą pomoc. Z góry dziękuję za wszelkie sugestie, porady, wskazówki, jak sobie z tymi tematami poradzić, żeby być zadowolony, żeby ten efekt był taki, jak być powinien. I kończymy ten odcinek. Jak zawsze będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!